Nie wiem, po co mam wstać, nie wiem, po co mam żyć. Nie mam już żadnych snów, pełno wokół szarych barw. Jakiś pies zaczepia mnie, sprawdzić papiery chce. Kumple dziwią się, że zaczynam kłócić się. Tylko ty jesteś słońcem, tylko ty jesteś ratunkiem, tylko ty jesteś nadzieją, uśmiechem wszystkim, co mam. Ciągle straszą mnie, że mało od życia chcę, że nie zgadzam się z syfem wokół mnie, a ja po swojemu, proszę zrozum, chcę żyć, jak ty, on, ona, wszyscy, wolnym być, wolnym być. Chcę mieć swoje słońce, jedyną do ciebie miłość, na zawsze mojego coś, co w snach mi się wyśniło. Wiem już, dlaczego wstać, wiem już, po co mam żyć, wiem, że powrócą sny, jak dobrze, że ciebie mam, przyjaciół kilku też, ludzi wrażliwych znam, do roboty się bierz, posprzątajmy ten syf. Tylko ty jesteś słońcem, tylko ty jesteś ratunkiem, tylko ty jesteś nadzieją, uśmiechem wszystkim, co mam. Tylko ty jesteś słońcem, tylko ty jesteś ratunkiem, tylko ty jesteś nadzieją, uśmiechem wszystkim, co mam. Jak dobrze, że ciebie mam, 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 jak dobrze, że ciebie mam.